I dzisiaj ze mną jest K, O, R, D, I, A, N, E, Q, Q. Dobrze, a więc moi widzowie, zróbmy dzisiaj tak, że będziemy robić i wyzwania, i grać spocenie. Znaczy ja tak będę robić. A dasz wyjaśnić? Ej, nie mogę wyjść z tego czegoś. Nie, dobra, już mogę. Jest! Dostałem miecza. Koks. Ja zabiorę y, nie ten. Ten pasuje? Nie. Ten pasuje tak bardzo. Ale y, tak. Ja dla ciebie... Nie, zabiorę ci. Dobrze. A więc y, widzowie, ja sobie na szybciutko mikrofonik ściszę. Y, dobrze mnie już słychać? Dobrze? Dobra, idę. Idę. Koks. To weź sobie, zabierz po prostu to do obronienia się przed strzałami. Masz taktyka. Typu piłkę. Wiem, z Mintiaksem. Dobra, leży. Dobra, to ja go wyjaśnię z mojego miecza. Lecę. Idę. Mam dla ciebie kawiki. Leży. E, tutaj jest dzban. Dobrze, nice. Co mnie to obchodzi, że mają mnie tam za durnia. Wywalone w szkoły, w szkołę, w szkołę, wywalone w szkołę, Bo nie pójdę na studia, bo szkoła mnie wkurza. Fiza polski matma, pani z fizy fajna. Mam dziś głupią szkołę, żyję jak arystokrata. Mam dziś głupią szkołę, żyję jak arystokrata. L, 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 G, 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 G. Dobrze, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Masz. Co mnie to obchodzi, że mają mnie tam za durnia wywalone w szkole. Po co mi ten pistol? Pyk, pyk, prrrk. A ty nawet nie wiesz, co to content. Ja wiem. No. Zły pomysł na odcinek. Kurwa. Nieprawda. Wczytałem se na YouTubie. Skocz. Skocz! Skocz! No. Czekaj, bo wali. Nie, dobra, ja go wyjaśnię. Pyk. Leży. Ej, ty siedemset maców chłop miał. Masz tu czterysta coś. Od czego? Chyba tak. Ej, tu jest typ, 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 typ. Je, jedzie łódką. E, ma mało. Tyły uważaj. Dobrze, nice. Dowalam ci go.
Leży. Nice. Czekaj. Chodź. Mogę, mogę ja? Ja. Mam dwadzieścia osiem. Eee, nieprawda, nie kłam. Nie. Ej, rzuciłem ci tego kewa. No! No sekunda! Albo pięć. No. Jedź. No sekunda!
Pada? Kończyć.
Muszę kończyć, Koko. Pa, pa. Ja byłem grać kolo i się.